Cześć, z tej strony Paweł, sklep internetowy poolsystem kropka p l. Omówię dzisiaj krótko funkcję odkurzacza do basenu Dolphin E dziesięć oraz pokażę Wam, co zawiera opakowanie. Model E dziesięć jest najtańszym i najbardziej podstawowym modelem odkurzaczy do basenu marki Dolphin. Jego wyższa wersja to model E dwadzieścia, którego recenzję znajdziecie również na naszym kanale. Zobaczmy zatem, co znajduje się w środku. Odkurzacz Dolphin E dziesięć z kablem o długości dwunastu metrów. Wyposażony w jedną szczotkę czyszczącą P V C do każdego rodzaju basenu. Kosz filtracyjny siatkowy z łatwym dostępem od góry. Sterownik pozwalający na jeden cykl pracy półtorej godzinny, obejmujący czyszczenie dna basenu. A teraz kilka słów o parametrach odkurzacza. Dolphin E dziesięć został zaprojektowany z myślą głównie o basenach ogrodowych naziemnych, takich jak Intex czy Bestway i tym podobnych. Przeznaczony jest do basenów o długości do ośmiu metrów. Pracuje w zakresie od czterdziestu centymetrów do pięciu metrów głębokości, czyści tylko dno. W jednym trybie pracy półtorej godzinnym posiada kabel o długości dwunastu metrów. Jest bardzo lekki, dzięki czemu łatwo włożymy, jak i wyciągniemy go z basenu. Wyposażony został w uniwersalne szczotki P V C, co pozwala nam na efektywną pracę w niecce basenowej o każdym wykończeniu. Posiada także system nawigacji Clever Clean, dzięki któremu poradzi sobie z wyczyszczeniem każdego kształtu basenu. Jak widać, model E dziesięć jest to niezbędne minimum dla każdego, kto nie oczekuje super dokładnego czyszczenia wody z mikrozanieczyszczeń. Jak wspomniałem, nie posiada on bowiem wkładów filtracyjnych dokładnych, a wyłącznie siatkowy kosz filtracyjny. Jeśli więc jesteś posiadaczem basenu naziemnego, tylko sezonowo i nie wymagasz, aby odkurzacz czyścił ściany basenu, a wyłącznie jego dno, ten odkurzacz jest właśnie dla Ciebie. To naprawdę rozsądny wybór w bardzo dobrej cenie, a w sezonie letnim pozwoli Ci zaoszczędzić sporo czasu na utrzymanie basenu w odpowiednich warunkach. Na koniec dodam tylko, że gwarancja na odkurzacz E dziesięć obejmuje dwadzieścia cztery miesiące, a co najważniejsze, jeśli dokonasz zakupu w naszym sklepie, zyskasz serwis door to door. Jeśli szukasz więcej recenzji odkurzaczy do basenu, zobacz nasz kanał na YouTube, a jeśli interesuje Cię oferta produktowa, zapraszamy na nasz sklep internetowy pod adresem poolsystem kropka p l, gdzie znajdziesz nie tylko odkurzacze, lecz także kompletną ofertę produktów technologii basenowej wraz z wysokiej jakości chemią basenową. Do zobaczenia wkrótce.